Cześć! Ten film pokazuje fragmenty, które mnie zaciekawiły. Na początku dodaję swój głos, żeby wprowadzić Was w temat.
Co się tak drzesz?
Stary, włącz kamerę.
No już włączyłem, no co jest?
Patrz, coś ci przeczytam, poczekaj, poczekaj, patrz. Gościu, ten co... Pamiętasz tą typiarę, co mi ją przyprowadziliście? No to panią, przepraszam bardzo, tak?
No dobra, no tą kobietę, no.
Z kulturą do niej, oczywiście tak. Jej mąż do mnie napisał.
Mąż?
Mąż do mnie się odezwał, ze spiną jakąś w ogóle, <laughs> zezwała w ogóle z tego, ale odezwał się ze spiną, ma do mnie problem o to, co ostatnio się tutaj działo, przez was, więc to jest z waszej winy, więc wybierzecie za to odpowiedzialność. No i nie wiem, no chyba chce się lać gościu ze mną, nie?
Serio chcesz się z tobą bić?
No ma jakiś problem do mnie, ma jakiś problem do mnie. Mam do niego kontakt, nie?
<laughs> Przejedziemy tam?
No nie wiem, no co, ale mam jakąś z nim bójkę wszczynać tak bez powodu? Nie wiem. Ja bym po prostu z nim to kulturalnie wyjaśnił.
No dawaj. No to dawaj, pojedziemy tam. Ja jestem ciekawy.
To możemy pojechać, dla mnie nie ma problemu.
No to weź się przywitaj z widzami.
No dobra, no to witamy was, kochani widzowie, w kolejnym odcinku, w którym będę dzisiaj wyjaśniał typa, który się do mnie spina, przez to, że oni zrobili na mnie pranka. No.
Ale stary, ja nie wiedziałem, że ona jest żona. Znaczy inaczej. Ona była z nim, ale to był jej były mąż.
Były mąż.
To był jej były mąż. Ja wiem, o którego ci chodzi.
Aha. No dobra, okej, no to ja nie...
Ten łysawy, tak? Tak?
Tak, on wygląda jak taki Jaś Fasola, tylko taki troszeczkę wychudzony. Taki wiesz...
I on chce się z tobą bić, tak?
No tak, dokładnie. Znaczy, no nie żeby, ale ma spinę taką konkretną, ma do mnie spinę, no bo takimi tekstami rzucał, że mi się wydaje, że coś tam może chce, ale no spróbuję kulturalnie wyjaśnić, tak?
Dobra, jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole. No i cóż, jedziemy chyba do tego typa, bo trzeba wyjaśnić sprawę.
Jedziemy, zaraz wezmę od niego adres i...
I jestem ciekawy, czy będzie się serio chciał z tobą bić, bo to będzie beka, nie?
Ja nie chcę się z nim bić, ja chcę po prostu się pośmiać i zobaczyć, o co mu chodzi, dlaczego on ma o to problem.
Uff.
Skąd my w ogóle jedziemy? Co? Gdzie? Po co mnie wyciągacie z chaty?
Stary, powiem ci tak, w skrócie, jedziemy na solówkę. Znaczy, no ja jadę.
No jak jedziemy na solówkę?
Ja jadę na solówkę, wy jedziecie...
Ale jak, stary? Mówisz, że nie będziesz się z nim bić.
Nie chciałem się z nim bić, próbowałem mu to wytłumaczyć. Ogólnie kobieta ostatnio, co przyprowadziliście mi na prank, to jej mąż się do mnie odezwał na Instagramie ze spiną o to, co się działo na tym właśnie
Z kim?
No dobra, no to ale podpowiedz, dlaczego on chce się z tobą bić, stary.
odcinku.
I dlaczego ty chcesz się z nim bić?
No bo on nie rozumie, że to wy ją przyprowadziliście. Ja mu to wszystko wytłumaczyłem i on dalej, on jest jakiś, nie wiem, cichociemny. Zaczął do mnie sypać takie wulgaryzmy i takie teksty, że ja mu tego też nie wybaczę. Na pewno dopóki mnie on nie przeprosi, na kamerze mnie ma przeprosić, to ja mu tego nie wybaczę i jeżeli będzie trzeba, to będę poza kamerą oczywiście, zrobię swoje i tyle. Będzie zabawa, ja tego tak nie zostawię.
A, czyli właśnie jedziesz bić typa? Okej.
No stary, jakby do ciebie pisał takie rzeczy gościu, no to...
Ale to po co wzięliśmy Maćka tak naprawdę?
Nie wiem, no ale jedźmy.
Nie, niech będzie jako świadek po prostu i tyle.
Aha, świadek tego, że komuś dajesz...
Nie, niech
Jadę.
<laughs>
będzie po prostu przy tym i tyle, no.
Okej, chcę tam.
Bo nie wiadomo, kogo on sobie tam nie wziął, może sobie wziąć nawet i 10, mam tu w dupie, nie?
No a ty wziąłeś mnie, jest git.
Tak? No i ja wziąłem Maćka i tyle. Stary, ogólnie on się umówił ze mną na placu zabaw, nie? Więc to już się zwała.
A ty z dzieckiem się bijesz, czy co?
Ja nie wiem, no zaraz się dowiemy.
No jest.
Dobry wieczór!
A witam, a to jesteś ty.
To jestem ja.
No to ty wykorzystałeś moją żonę i przeleciałeś ją.
Ale przepraszam bardzo, czy przeczytałeś uważnie to, co ci napisałem na Instagramie?
Nic mnie to nie interesuje. Wiem, że ją wykorzystałeś i teraz
Ale ja...
Czemu on się rozbiera?
będziemy się bić.
Będziemy się teraz bić.
<laughs> Stary, ty go nie bij.
Okej.
Ty go nie bij, on jest upośledzony, stary.
Ale to nie...
No ale kto jest upośledzony?
Znaczy powiedz mi tak, czy jeszcze raz, czy przeczytałeś to, co ja ci napisałem?
Nie. <laughs> Ale mnie to nie interesuje. Wykorzystałeś moją żonę.
Ale powiedz, poczekaj, poczekaj, bo ja nie chcę ci zrobić krzywdy ogólnie. Nie chcę ci zrobić krzywdy i To był prank na mnie, że on...
No, słucham. To był prank na tobie?
Tak, to był prank na mnie, jeszcze raz. Wiesz co to jest prank? Że oni tak jakby wkręcali mnie i ona o tym nawet chyba nie wiedziała. Ona o tym nie wiedziała.
Nie znam w ogóle tego
Tego słowa, tego
Przeleciał
słowa prank, nie.
słowa.
ją, przeleciał ją.
Nie, nie słuchaj
Mówię ci.
Ale on mówi, że ty ją przeleciałeś.
kompletnie go, stary. Nie, ale to jest...
I że ją wykorzystałeś, to więc jaka jest w końcu prawda? No może ty powiesz.
No sam wiesz jak było.
Poczekaj, dobra. Chcesz się bić, tak? Chcesz się bić?
No po to tu chyba jesteśmy.
<laughs> Stary, chyba nie będziesz go bić, co?
Soluwa, soluwa.
Ja nie wiem, nie naprawdę.
No chyba, że jakoś mi to inaczej wytłumaczysz.
No właśnie próbuję ci to tak wytłumaczyć, że ja nic nie zrobiłem z twoją żoną. Nic z nią nie zrobiłem. I inaczej. Jeżeli to jest...
Ty, ale stary, Dobrze, dobrze, jeszcze jedno pytanko.
Ale to może ona coś zrobiła.
Zanim zaczniemy w ogóle tą bójkę, to chciałbym cię o coś zapytać.
No dobra, słucham.
Czy to nie jest przypadkiem twoja była żona?
No jest w sumie.
Aha.
Okej, czyli ty teraz masz problem do mnie o twoją byłą żonę.
Aha.
No bo w końcu ona była żoną.
No była, okej, ale już nie jest, była i się zmyła, tak? No nie jest już żoną. I powiedz mi, jeżeli nawet by była twoją żoną i ty byś jej pozwolił iść nagrywać taki film?
Ja nie wiem, co tu się dzieje. Oni się rozstali, czy nie?
A ty czemu się w ogóle nic nie odzywasz?
Bo tu jest wasz spór, który wy sobie...
A no tak, no bo ja mam z nim w sumie problem.
Dobra, no to nie no, przejdźmy do tematu. Ja teraz oczekuję przeprosiny za to, co mi napisałeś na Instagramie, za te wszystkie wulgaryzmy i obelgi z mojej strony, bo inaczej to możemy się bić, a dla mnie nie ma problemu, dla mnie to jest zabawa.
Nie, to w sumie ty mnie powinieneś przeprosić za to, co zrobiłeś mojej żonie, czy tam w sumie byłej żonie. Albo może ona mi to jakoś wytłumaczy.
Ale inaczej.
Stary, chodź na słówko, chodź na słówko, chodź na słówko.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, to poczekaj tutaj, zaraz się będziemy bić.
No dobra, ja się nigdzie nie wybieram, ja zostaję tutaj.
Zaraz się będziemy bić, no. Okej. No co?
Ale ty mi się wydaje, że to jest ten sam typ, co...
To jest ten sam typ.
Jaki ten sam?
Dobra, nieważne. Słuchaj, on jest upośledzony, nie wiem, czy to widzisz, czy nie, ale dobrze on...
No, słyszę, że nie jest wszystko w porządku, okej.
Więc chyba nie chcesz bić takiego człowieka.
Nie chcę, na pewno nie chcę, no sobie też tak troszeczkę żartuję z niego. Ale no co mam zrobić? Co mam zrobić?
No zobacz, co on robi, stary. On nie jest do końca zdrowy umysłowo.
Dlaczego on właśnie wszedł na karuzelę?
No nie jest, no na pewno nie jest, no dobra, no nie będę go bił, nie będę.
To co z tym faktem zrobisz, bo ty tu przyjechałeś na solówę do typa.
Ja wiem, jak to wykorzystać. A co jakby go nasłać na Wiolkę?
Ty stary, jak ty to powiedziałeś, to mi się tutaj taka nagle lampka zapaliła.
Dobra, to już nie trzeba nic więcej mówić.
Wiolka przecież też była z tobą była w tym, co mi zrobiliście najbardziej. W sumie jakby to teraz tak rozegrać, pewnie też by chciał się zemścić na swojej żonie. Byłej żonie.
<laughs>
Więc można by było to jakoś fajnie rozegrać.
To co, bierzemy go na chatę?
Bierzemy, a może Wiola by się spodoba.
No możemy. Ja powiem, że mu to wynagrodzę. Powiem, że mu to wynagrodzę, że to jest twoja była żona i ja mogę pomóc ci zrobić jej na złość, bo znajdę ci dobrą, dobrą kobietę.
Dobra, zaproponuj mu po prostu.
Dobra.
On jest trochę upośledzony, mi się wydaje.
No witam. No, witam, witam. Ogólnie nie chcę się z tobą bić i chciałbym to wyjaśnić na spokojnie. Na spokojnie.
No tak, słucham ciebie. Jaką masz propozycję?
Wiesz już, że to był prank. Wiesz, że to był prank, a ja bym ci chciał po prostu teraz coś zaproponować w zamian za te wszystkie nerwy, co ci naszarpałem przez ten...
Tak, i co by to miało być?
Znasz Wiolkę? To kojarzysz, i była też tam Wiolka taka na filmie.
Aha, Wiolka z kanału. Nie pamiętam za bardzo jej twarzy, ale pamiętam jej dużą dupę.
Ale mniej więcej kojarzysz, jak ona wygląda. Dużą dupę, no ma dużą dupę, no, więc wiesz, o co chodzi.
Bigas.
Dobra, ale mniejsza. Ja bym...
No i blond włosy ma, tak?
Tak, lubisz blondynki?
No, w sumie.
Fajne dziewczynki, no więc... Okej, dobra, mniejsza. Mam taki pomysł. Co gdybyś ty teraz się zemścił na swojej byłej żonie?
No a w jaki sposób to by miało być?
No w taki sposób, że właśnie byś przyjechał do Wioli na randkę taką też właśnie.
Aha, i ona nic o tym nie będzie wiedziała.
Dowie się w swoim czasie, stary.
Dowie się, tak, dowie się, ale Wiola jest chętna na poznawanie nowej osoby. Po prostu Wiola lubi poznawać nowe osoby.
I ma dużą dupę, stary.
Tak, I ostatnio nawet w filmie wspomniała, że lubi na pierwszej randce, jak ktoś ją łapie za dupę, więc...
No dobrze, zgadzam się.
No i od razu lepiej chatka idzie, tak?
W takim razie, ale to będzie w ramach przeprosin, tak?
To jedziemy, tak?
Dobra, no to żółwik tutaj ładnie.
Tak, w ramach przeprosin za twoją żonę.
Dobra.
Tak, no więc w taki sposób ja cię po prostu przepraszam, żeby nie było żadnej bójki.
Dobra. Prank za prank, tak?
Tak, no bo ja nie chcę, stary, ja się trochę...
Tak, złapiesz za dupę i będzie dobrze, tak?
Prank za prank. No, w sumie spróbuję.
No dobra, no bo ja się trochę cykam bicia, więc mordo, po prostu chodź z nami, będzie dobrze.
No dobra, no to idę.
Dobra.
Chcę się zapytać, czy Wiolka się w ogóle coś zmieniła, czy nadal ma też taki duży tyłek i czy to jest daleko stąd? No bo jedziemy, jedziemy.
Tak, Wiolka nadal ma duży tyłek, ma większego big fatasa niż ja, a to już wiesz, to już jest coś.
A, no to ciekawe, no, co wy
Nie, to nie jest daleko.
A co, podobają ci się duże tyłki, tak?
mówicie. No bym musiał zobaczyć ją, bo już dawno jej nie widziałem, nie?
Ale powiem ci, że już masz plus, bo jesteś taki, wiesz, odważny, od razu pierwszy do bójki. A Wiola lubi takich gangsterów, takich, wiesz, kozaków.
Aha. Aha.
Wiola lubi kozaków, nie?
No, Wiola lubi kozaków, naprawdę.
Ale ty widzę, że się postarałeś, nie? Tutaj Adama już od razu chciałeś sprowadzać do parteru.
No.
Nie no, jakoś się z Adamem porozumieliśmy. To mówicie, że może mam ja jakąś szansę u niej.
Tak, ale też, wiesz,
No masz.
No, ale przynajmniej spróbuję.
Złapać ją, czy co?
No, zaprzyjaźnić się bliżej, że tak powiem.
Niech spróbuj obydwu, czego chce.
Bliżej się zaprzyjaźnić, tak?
Tak, tak.
tylko pamiętaj, że takie właśnie kobiety jak one lubią tak troszeczkę na ostro, nie? Po prostu nie będę ci ukrywał, na ostro lubią.
Aha, na ostro.
Bez zbędnego, wiesz, no, bawełnę, dokładnie, dokładnie.
Bez zbędnego owijania bawełnę się mówi, tak?
Wiesz, jak ty takiego klapsa strzelisz, to do jej głowy po tym jej dużej dupie to dojdzie dopiero po minucie. Musisz tak...
Aha, to mówicie, że jej się to spodoba.
Na przywitanie, stary, na przywitanie kontrolnego od razu. Pach i witasz.
Aha, klapsa w tyłek.
Tak, tak.
No dobra, no skoro jak tak.
Przytulisz ją i zaraz ona odejdzie od ciebie i na przywitanie takiego kontrolnego jeszcze, żeby wiedziała, że ma do czynienia z prawdziwym kozakiem.
Gdzie ta jędrna brzoskwinia? Mógłbyś mi ją pokazać, tą dziewczynę?
Tak, pewnie już.
Chodzi po domu gdzieś.
Tak, właśnie, ona zaraz przyjdzie, to chodź do salonu, my cię ugościmy.
Do której przyjechaliśmy. A ona wie o tym wszystkim?
Zaraz się dowie, spokojnie,
No
Tak,
zaraz się dowie.
dobrze.
niespodzianka dla niej, stary, taki kozak przyjeżdża.
No w sumie dawno już jej nie widziałem.
Chodź, tutaj ci przedstawimy wszystkich w ogóle domowników.
No bo na razie nikogo nie widzę.
Może zacznijmy od trenera.
A właśnie, cześć, jak masz na imię, kolego?
Rafał mam na imię, mówię na nie trener.
A to czemu tak?
A no ogólnie, tutaj wszystkich muszę wytrenować, nie?
No i co to w ogóle ten tak porabiasz na co dzień?
No tutaj próbuję wszystkich skłonić, żeby byli wierzącymi osobami. Nie, nie są katolikami, nie mogę ich tak nazwać.
Aha, no to rzeczywiście, no to jest naprawdę dobra idea. By trzeba właśnie sprawdzić, czy wszyscy chodzą co niedzielę do kościoła, czy chodzą do spowiedzi, czy w
A usiądź sobie, może pogadamy.
ogóle się modlą. A jak nie, to byśmy im jakąś wyznaczyli pokutę.
A powiedz mi, na pielgrzymce jakiejś byłeś?
No byłem na przykład w Fatimie, no w Portugalii.
O. O, to może zostaniesz ty na kanale.
Bo tak spokojnie trochę rozmowa o wierze.
Kamuś
A może w sumie.
Co?
może zostać kolega tu na kanale?
A przecież on do dupy przyszedł, Rafał, co ty gadasz?
On się do dupy, no.
A czyli jak do dupy przyjdzie i ta dupa go zechce, to zostanie na kanale, tak?
No to w ten czas zostanę, a jak nie, no to po prostu będę musiał odejść.
Czyli musisz dobrze powalczyć o względy, wiesz, tam jak prawdziwy kozak walczy, nie?
Jakie modlitwy znasz? Ojcze nasz, dobrze?
Ojcze nasz. No to takie podstawowe modlitwy. A w ogóle odmawiasz różaniec?
No w tej chwili śpiewam sobie tylko ten, wiesz,
Ojcem naszym to on by mógł być chyba.
Może znajdźmy Wiolkę, co?
kolendy.
A no tak, mamy o
Dobra,
Niech oni pogadają, a
świąteczne.
dobra, chodź, idziemy przekonać Wiolkę, póki ona jeszcze nie wie z kim.
Mamy przybierzemy
Musimy jej zaproponować kasę, stary.
kasę, no to ty już musisz zaproponować.
Uff, Wiolka, mam dla ciebie propozycję.
Oglądam!
Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia, Wioluś.
A ja założę się, że ją odrzucę.
Nie dobrze.
Takiej stawki jeszcze nie miałaś, Wiolka.
No dobra.
1000 zł za godzinę.
To więcej niż pani na rok się zarabia.
Ale za co?
Skąd wiesz? Dobra, nieważne.
Ale kto zarabia?
Odpowiedz na pytanie. Nikt.
A za co niby?
Za co? Na dole siedzi pewien bardzo fajny chłopak.
Nie!
Mężczyzna!
Wyjść!
Mężczyzna.
Mężczyzna.
Wyjść mi stąd! Żaden mężczyzna, to tym bardziej nie, bo wiem, że stary. Wynoś się.
Nie no, nie.
Wynoś się, ja ci już powiedziałam, że ja w te twoje intrygi w ogóle nie biorę udziału.
Wcale nie jest taki stary, bym powiedział.
Wynoś się.
Ale słuchaj, nic nie będziesz musiała z nim robić, tylko miło spędzić czas.
Godzinę co najmniej.
Sprawdzimy, jaka jesteś tolerancyjna, Wiolu, tak?
1000 zł za każdą godzinę. Do 10 godzin możesz z nim spędzić. 10 tysięcy złotych do zgarnięcia.
No 2000.
Chyba cię pogrzało.
No to nie masz odcinka, wynoś się.
Chyba cię popieprzyło, Wiolka.
No to nie.
No przecież to dwa koła to za dużo jest.
No to idź!
No ale jak 2000?
No idź! No to idź!
Ale patrz, godzina ci mija tak, godzina tak ci mija.
No to idź! No to idź stąd! No to nie. No to nie biorę udziału w tym odcinku. Dwa koła?
Dobra, ja stąd wychodzę.
No to pa.
Nie zapłacę 2000.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Chodź, za chwilę przedyskutujemy.
Pa!
Poczekaj. Stary, ona nie wytrzyma. Nie wytrzyma tyle nawet, nie ma opcji.
Jak nie wytrzyma, stary?
Nie wytrzyma, stary.
Dasz jej dwa koła za godzinę, myślisz, że więcej pociągnie?
Tak.
To tak jakbyś
Dobra,
Podkręcimy go do...
nic nie dał.
powiem jej, że za 2 godziny 4 koła.
Za 2 godziny 4 koła.
Tak, żeby nic nie dostała.
Ale to wychodzi na to samo.
Tak, ale wtedy będzie musiała 2 godziny przesiedzieć.
Okej, że musi 2 godziny, tak?
Że musi 2 godziny.
Okej, i wtedy od 2 godzin dopiero zaliczamy kasę.
Tak.
No dobra, no może tak. Ale ona godziny nie wytrzyma, stary, tego podkręcimy.
Znaczy, ja nie wiem, czy ona się na to zgodzi, ale no jeżeli tak uważasz, to tak.
Mogę się zgodzić na tą stawkę.
Zobaczmy, dwa koła powiedziała i żeby...
Bo stary, jeżeli ona wytrzyma całość, to będę musiał zapłacić jej 20 tysięcy złotych, stary.
Dlatego go tak podkręcimy, żeby on już tak ofensywnie leciał, że nie wytrzyma.
Wiolka, wyłącz. No wyłącz. Propozycja jest taka. Zapłacę ci 2000 zł za godzinę, ale musisz wytrzymać co najmniej 2 godziny.
Nie.
Wiolka, to jest?
Dobra, słuchaj, ja idę go pierw zobaczyć.
Nie, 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 nie. Jeżeli wyjdziesz, to automatycznie się nie liczy.
Ale ja już widzę. Ja już wiem, że to jest psychol, brzydki, obrzydliwy psychol.
Nawet jeżeli, Wiolka...
Ale ja to wiem, że tak jest. Ale wiesz co, już wolę, żebyś mi powiedział prawdę.
Wiolka, powiem ci tak.
Tak, to jest psychol, brzydki, ale masz zakład wytrzymać z nim tyle.
Wiolka, ja... Nie, mówię ci, 2 godziny, jeżeli wytrzymasz 2 godziny, dostajesz 4000 zł, za każdą kolejną godzinę dostajesz 2000 zł, masz do zgarnięcia 20 tysięcy złotych, jeżeli wytrzymasz z nim 10 godzin.
Ja ci powiem...
To może ja podwyższę stawkę, jak jesteś taki chętny, żeby tyle dać.
Nie, więcej nie dam.
Ty lubisz takich twardych chłopów, to jest taki, wiesz, swój chłop, taki kozaczek.
I tak ja wam nie wierzę, wiesz o tym.
Łapy jak karabiny ma.
O, zobaczysz. Już nie jednego chłopa usadził, więc wiesz.
Tak, tak, już to widzę.
No więc taką, jak dzisiaj to weszło stroną.
Tak, już to jest taki brzydki psychol. No dobra, no zgadzam się.
Zgadzasz się?
No to dłonie muszą być oficjalnie podane, żeby było. To pokazane.
Nie, bo pewnie trzymałeś się nie wiadomo gdzie.
Nie.
No to, a ile razy mu już tak rękę podawałaś, co? No właśnie.
Dobra. No co?
No dobra.
Lecimy.
No i to jest obrzydliwy, już, ale już i tak jest obrzydliwym psycholem, tak?
Jest śliczny.
Czy jest obrzydliwym psycholem? Wydaje mi się, że jest bardzo przyjemnym mężczyzną.
Mhm. Takim jak ty?
Przyjemnym, inteligentnym, kulturalnym w miarę.
W miarę.
Czyli to wszystkie przeciwieństwa, no dobra.
Nie, nie wiem, naprawdę.
Już widzę, jaka to będzie katorga.
Ja bym ci kogoś takiego polecił swojego.
Tak, bo chcesz się zemścić na pewno.
Wiola, powiem ci tak.
Nigdy w życiu, ja się nie mszę. Ja wybaczyłem ci w głębi tam.
Jest równie...
Naprawdę.
Boże, ja pierdzielę.
Dlatego ja ci chcę ułożyć to życie teraz.
Wiolka, dużo kaski do zarobienia w każdym razie, pamiętaj.
Mi chodzi tylko o kasę.
Ja wiem, że tobie chodzi tylko o kasę.
No i...
To już dawno wiedziałem.
My myślisz na temat dewowników, czy jednak się nawrócą te swoje grzechy, po prostu zmienią się?
Żadnej obozu.
Powiem ci, że no to jest głupia sytuacja, nie?
Mhm.
Ale jakoś ich tu próbuję nawrócić. Już Adam był ostatnio w kościele, jeszcze tylko Kamuś, Maciek.
Mhm. Czyli po prostu się nie nawrócili, mają grzechy.
Ale on jest na dobrej drodze, żeby nas nawrócić.
No ale jak się nie nawrócicie, no to jednak zasługujecie na karę.
Ja już byłem na pasterce.
Jaką?
Na najwyższą karę.
Karę.
Jaką?
No jaka może być najwyższa w sumie kara?
Co ona?
Jaka?
Najwyższą karą jest śmierć.
O!
Ale śmierć za grzechy, za które...
O!
A, Wiolka, włączać już stoper? Włączać już stoper, Wioleczka? A ty nie musisz się na razie obracać. Nie, nie obracaj się, nie obracaj się, stary.
Obróć i ucieka. Spokojnie, wszystko w swoim czasie.
Mogę się jeszcze wycofać?
To ucieka.
To była propozycja nie od odrzucenia.
Czekaj.
Będzie dobrze, Wiolu, chodź.
Chodź, Wiolka.
A, jednak przyszła.
No, Wiolka idzie.
A cześć, no ale jakoś sobie ciebie nie mogę przypomnieć.
A ja sobie ciebie właśnie za bardzo przypominam.
A mogłabyś się odwrócić tak z drugiej strony?
Ale po co?
No nie, może...
No, kolega cię prosi, to się...
No bo ciebie widziałem z tyłu kiedyś, to może sobie
Odwróć się.
Co?
przypomnę. No odwróć się. A no tak, to jednak jesteś ty.
<laughs> Wiolka, Wiolka, nie dotykaj.
Czyli, że pamiętasz ją bardziej?
Nie masz prawa mnie dotykać. Masz płacone za to.
Wynoś... Tam, chodź pogadać z
Nie dotykaj mnie.
Wiola, ale zobacz.
chłopakiem.
Ale Wiola, ty nie masz spędzać czasu.
Masz, no to ale spokojnie, poczekaj, poczekaj. Masz bardzo charakterystyczny po prostu tyłek i on chciał ci rozpoznać po tyłku, tak?
Wynoś się, chodź ze mną.
No o co ci chodzi?
Wynoś się
Jola, on jest...
Dobrze, pogadamy.
pogadać. Raz, dwa, trzy.
Ale czas ci zatrzymuję.
Jesteś chory.
Zatrzymuję ci czas.
To
To mnie kurde trzyma.
Zatrzymuję ci czas.
powinno być...
Jesteś chory i co, nie mogłeś...
Czas masz zresetowany.
No to bym sobie zresztą w dupie to mam. Nie mogłeś mi po prostu od razu powiedzieć, że psychol, tak jak mówiłam?
Nie zgodziłabyś się. A teraz masz do wyboru albo zarobić, albo nie.
Ale ja wiedziałam, że to psychol, tylko że nie sądziłam, że aż taki. Że aż taki?
Masz do wyboru, Wiolka,
Jesteś chory psychicznie. Ale mam pytanie.
dwie rzeczy. Albo zarobić, albo nie. Ja już tak mam film. Chcesz zarobić, czy nie?
Nie wiem, czy chcę zarobić właśnie takie pieniądze, nie wiem, czy to jest w ogóle warte.
Nie jest warte 4000 zł za 2 godziny z tym typem?
Z takim psycholem? No? A co ty myślisz?
Czas masz zresetowany. Mogę go włączyć stoper jeszcze raz, ale to jest twoja ostatnia szansa. Jeżeli będziesz przerywać, automatycznie przerwę ci to, Wiolka.
Nie wiem, czy te pieniądze... Spróbuję, ale nie wiem, czy te pieniądze są warte. Jak nie, to mam w dupie te pieniądze. Już tym, że będę miała w dupie, po prostu przerwę i nie będziesz miał filmu.
Chodź, Wiolka, nie krępuj się.
No usiądź, Wiolka, nie bój się mnie, przecież się znamy, widzieliśmy się tam kiedyś.
Wiola, usiądź.
No dobrze.
Ale to może trochę bliżej.
No to bliżej, Wiolka. Jednak jest mowa o bliższym kontakcie w umowie.
Ale nie ma mowy.
Tak, no możesz tutaj usiąść, jest wolne miejsce.
Powiedziałeś, że nic nie będę musiała...
Nie bliższym, nie aż tak bliskim, ale na pewno bliższym niż to, co robisz teraz.
No ja w sumie...
Nie, Wiolka.
To chodź koło mnie usiądź.
Wiolka.
Albo obok trenera usiądź na przykład między nami.
Tutaj, chodź, chodź. Chodź tutaj, obok.
Nie no, bez przesady. Tu może być?
O tu na przykład.
Już bez przesady, nie przesadzaj.
Ale patrz, tutaj masz dwóch wierzących, którzy, wiesz, przed ślubem nic takiego nie ten.
Ale ja nie wierzę!
A ja w sumie byłem dobrym mężem. No czasem ją biłem, a dlatego, że mnie zdradzała. Bo się umawiała z innymi mężczyznami.
Jak go nie zdradzisz, to się nie bije, tak? Nie będzie cię bił.
Chodzi.
Nie no, to tak czasami, no to dobrze, że tylko czasami, co nie? To czasami się każdemu należy, nie? Czasami się każdemu należy, słyszałeś?
No pytanie, masz w ogóle duże piersi? Ja wiem, to jest takie...
Ja nie mam, nie widać?
No przepraszam, że takie pytanie zadałem, może takie niemoralne. No w sumie tak nie widzę, a może byś mi pokazała swoje balony.
Ale kolego, to jest chyba nieodpowiedni moment na takie coś.
No, chyba bardzo nieodpowiedni moment o gadaniu o moich balonach.
No tak, bardzo niemoralna propozycja, na pewno będę miał grzech.
No to na pewno.
Może w ogóle nie gadajmy o żadnej mojej części ciała, o żadnych balonach, głupie, o niczym.
No to o czym byśmy porozmawiali?
O czym byś chciał, o czymś innym, żebyśmy zabili 2 godziny, żebym
Może na temat twoje zainteresowania, hobby, tańczyć.
tańczyć, grać,
A lubisz jeździectwo na przykład?
jeździć na koniach, ujeżdżać konie, tak?
Na przykład. No jeździectwo, no konie, tak.
No tak, lubię. Jeździłam kiedyś.
Aha, no bo ja jeszcze nie. Ja nie umiem jeździć konno, ale możemy się nauczyć razem jeździć. Tu i teraz.
Nie, myślę, że coś takiego mi nie odpowiada. Może kogoś z chłopców nauczysz. Nie wolisz chłopców? Na pewno?
Może jak my się dogadujemy, to i nie.
Nie, nie.
Patrz, ile masz chłopców. Na pewno któryś byłby chętny, żeby ujeżdżać twojego konia.
Nie, Wiolka, raczej nikt by nie był chętny.
To zazwyczaj kobiety jeżdżą konno, dziewczyny, tak mi się wydaje.
Na pewno. Ale niektórzy mężczyźni też lubią.
Ale ja przyjechałem tutaj do ciebie, a nie do żadnych chłopaków. Oczywiście przy okazji ich też poznałem.
A co z twoją żoną? Nie chciałbyś, żeby twoja żona ci ujeżdżała?
Żona, my...
Zawołaj sobie ją. Niech ona to zrobi.
Tak, ale my z żoną nie jesteśmy razem.
To wróć do niej, proszę, błagam.
No ale ona ostatnio się tutaj umówiła z kolegą.
Ona znalazła sobie innego konia do ujeżdżania, tak? No i teraz on szuka też, żeby ktoś poujeżdżał jego.
No to może...
Dobra, wiecie co, może tutaj za bardzo komfortowo chyba ci się Wiolka zrobiło.
Ja się komfortowo bardzo.
Chyba za bardzo. Wiesz co, zabierz ją do pokoju.
Nie.
Zabierz ją.
Nie zaczynaj. Nie. Nie.
No tak, ale ja nie znam tutaj rozkładu
Nie zaczynaj, powiedziałam.
Ja was oprowadzę tutaj.
pokoju. To może bym jak
Dobrze, oprowadź ich, Adam, oprowadź ich, Adam.
Nie, nie.
Chodźcie, ja wam pokażę.
bardzo ponętną figurę i bardzo ładnie wyglądasz. Może byśmy zjedli, tu ubrałem dla nas w sumie bardzo mięsistą pomarańczkę. Ja mam dla ciebie to takie dobre ten pomarańczko. No spróbuj.
A, leci samolocik.
No i co, smakuje? Taka mięsista ta pomarańczka. No to zjemy i potem, a może jeszcze.
Dziękuję. Nie, nie, wystarczy mi owoców, naprawdę.
Uciekaj tak przede mną, możemy jakieś ćwiczenia zrobić.
Ale jakie ćwiczenia?
No jakieś rozciąganie, jakieś przysiady. No bo tak
Muszę.
No musisz, Wiolka, bo masz płacone za
siedzisz tutaj.
No bo ja...
to, co ty robisz? Ty siedzisz w telefonie, zaraz, zaraz, zaraz ci usunę cały czas.
No siedzę w telefonie, no bo mam...
No ale nie masz mieć go w dupie, nie za to masz płacone.
Troszeczkę ruchu ci nie zaszkodzi, Wiola, naprawdę. Troszeczkę ruchu.
No ja tu przyszłem i czas tracę.
Ale... Muszę.
Musisz.
Mogłeś tu w ogóle nie przychodzić.
No tak, ale tu kolega zaproponował.
Aha, tak, kolega.
No. To co się z żoną spotkał było.
A, ty, tak?
Nie, bo ja...
Dobrze, to może przejdźmy do tych ćwiczeń.
Tak.
Dlaczego nigdy się nikt nie mści na tobie, tylko wszyscy...
No ćwiczenia, no rozciąganie, przysiady.
Dobrze, Wiolka, ćwiczenka, ćwiczonka.
Czymy jakieś tam pajacyki albo skłon.
Ale my jesteśmy na lekcji WF-u, czy co?
Ale ja tobie zademonstruję po
Ale...
No dobra, Wiolka, no.
prostu takie ćwiczenie, nie? Stań tak w rozkroku i żeby dotknąć rękoma w ogóle podłogi spróbuj. No i ja ciebie tutaj z tyłu.
Co? Ty sobie takie
Ale on cię asekuruje, tak robi tak.
A ja tylko chciałem ciebie
Tak.
Profesjonalnie.
asekurować, żebyś się nie wywróciła.
Tak, tak.
Weź, takie asekuracje.
To jest bardzo niebezpieczne ćwiczenie, zobacz, bo trzeba...
Kamuś. Ale ja nie muszę, żeby ktoś mnie asekurował. Nie potrzebuję tego, rozumiesz?
A co Wiolka, jakby
Masz
Chciałem tobie
się
mnie.
pomóc. Ja chciałem tylko tobie pomóc, Wiola.
wywróciła na twarz?
Ale no to się wywrócę na twarz, będę miała bardziej krzywą mordę niż mam, bardziej to wolę.
Czy ty dobrze te skłony robisz?
Dobra, no skoro się ze mną.
No tak trzeba ten, nie? I ten.
No.
No ale o co chodzi?
Powiedziałam ci, że nie musisz mnie dotykać.
Ale mogłaś się wywrócić.
Ale nie, ja się nie wywrócę, ja nie potrzebuję pomocy.
No ja stanąłem z tyłu, trener jest świadkiem,
Tak.
Ale ja nie potrzebuję asekuracji, dlaczego ty nie rozumiesz, człowieku?
Asekurowałem tylko.
Dobrze, może rób, Wiolka, niech on popatrzy chociaż sobie.
Ty, ja nie robię.
No dobra, no to popatrzysz, czy dobrze robisz.
To niech idzie sobie do burdelu.
Nie, no to nie ma takiej opcji w ogóle.
Ale po co jak to za darmo?
Rób te skłony.
No skłony rób, o to właśnie chodzi.
No to za darmo ma, to po co
To mogę do ciebie, w stronę ciebie mogę robić.
Takie coś. Albo ewentualnie przysiady, nie?
Ale ty...
Aha, a tak są przysiady.
Nie, no to był skłon, nie?
No tak są skłony.
No i dobrze, ale chciałem z drugiej strony.
Robię. A nie, nie musisz z drugiej strony.
No jeszcze...
A bo z drugiej strony stoi trener, tak?
Tak, ja stoję tutaj, patrzę sobie spokojnie.
<laughs>
Ja jestem z tej. Nikt mnie nie musi asekurować.
No tak.
Ale bardzo ekscytujący jest ten trening, naprawdę.
Masz mi...
No i dobrze.
Ja chyba mam dosyć tego treningu. O Boże, dziękuję, jak ja się bardzo rozciągnęłam. Bardzo dziękuję za trening.
Nie no, ja to myślę, że tu na serię to za mało tych
No tą serię ćwiczeń zaproponował mi trener właśnie.
Ja
Chciałem tobie nowe ćwiczenie zademonstrować. Kładziemy się na ziemi i ten, i po prostu nogę tak do góry.
No nie możemy już po prostu skończyć tych ćwiczeń, naprawdę, proszę.
Ale to już będzie ostatnie i ten, ja już sobie po
Ty się nie odzywaj, Karol.
To jest rozgrzewka przed największym ćwiczeniem.
prostu pójdę. Na ziemi i tą nogę do góry.
Ale dlaczego ty mi pomagasz?
No bo ja tobie pomagam, żebyś się nie przywróciła, a tu masz taki ten bardzo ten poponent na ciało i ten.
Ile już czasu minęło? Aaa! Co ty robisz?
O kurczę.
Co tutaj?
Co? Co?
To jest patologia.
Tak.
Patologia, dlaczego on dotyka mojego tyłka?
Ale na ostatnim odcinku powiedziałaś, że takie coś to jest tak przypełna kulturka takie, nie?
Ale jaka patologia?
Do mnie tak powiedziałaś.
Ale ty jesteś chłopakiem!
A to co, przepraszam bardzo, to ja to tak mogę.
Jak ona tobie coś zrobi, to jest co innego. A jak do dziewczyny, to się nie robi.
Ale to ty mi kazałaś jej tak zrobić, bo powiedziałaś, że jej to przyjemność sprawi.
No bo tak, ale ona jest stara, ja jestem młoda.
Nie, jesteś ucieszona, ja widzę.
Ja jestem... Nie.
Wiolka, spodobało ci się?
Nie, jestem wyjątkowa.
Dawaj jeszcze jednego klapsa.
Wiolka, bo stracisz kasę.
To jest
Ale jaka patologia? No już
Jaka patologia, nie?
sramna.
nie.
Dobrze było. Ćwiczenie wykonane, wykonane, ja nie wiem, o co tutaj chodzi przecież.
No, dobrze było, ćwiczenia były.
<laughs> No i co tam? Ty, on wygrzebał tą przedwczorajszą pizzę, stary.
No, z pizzą przyszłem.
Ja. Jeszcze długo muszę tu siedzieć.
Znalazłem pizzę, może zjemy trochę. Tutaj sos jakiś domowej roboty.
Domowej roboty, to na pewno.
Twojej roboty?
Nie mojej, po prostu znalazłem go, ale to jest jakiś domowy sos.
Tak, pewnie.
To może dałbym ci kawałek pizzy.
Mhm.
Chcesz przedwczorajszą pizzę, Wiolka? Musisz zjeść.
Po takim treningu to chyba...
Bo inaczej nie liczymy czasu. Musisz zjeść tą przedwczorajszą pizzę. Uuu, Wioleczka. Jak smakuje?
Spróbuję ją nakarmić. No i jak smakuje?
Cudowne.
Wiola.
Ty też on się nawet nie zorientował, że my jej za to płacimy.
A może nie jesteś taka bardzo głodna?
Ja mówię to przy nim normalnie, on tego nie czaił.
W sumie ja też spróbuję.
No
Ale to jest inny ten kawałek.
Inne, tak, bo to są kilka różnych kawałków było.
No, smacznego.
Ale facet wielofunkcyjny.
A może by się...
Ej, a słuchaj, a daj mu!
Nie, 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 ja dziękuję,
Dobra.
No
A mamy
ja dziękuję,
weź.
taką
ja dziękuję.
A Adasowi?
romantyczną randkę. A może ty byś się skusił, albo ty,
Spróbuj.
Ja
Wciśnij mu, on
Adi.
jadłem już, ja jestem...
jest naprawdę głodny. Daj mu, bo on jest głodny.
Albo trener. Mam tu dla ciebie taką bardzo dobrą pizzę. No wiem, jest może trochę zimne.
O, co jecie beze mnie pizzę? Nie mówicie, że jest. Co?
A nie chcesz, możesz się poczęstować, ale kim ty w ogóle jesteś?
A jak? Czemu taka zimna jakaś?
To jest mój chłopak.
Co?
Mój chłopak przyszedł.
Jak to ten z zielonymi
Znowu chłopak.
No mój chłopak.
włosami jest swoim chłopakiem?
Powaliło się?
No ale co tu się w ogóle dzieje?
Skąd w ogóle?
Chwilę, chociaż trochę.
Chyba się buch opuścił, weź się odwal.
To jest mój chłopak. On po prostu, on tak udaje, że nie.
Ja pizzę sobie zjem, a ty sobie z nim jedz, co ty chcesz?
Nie, ja nie chcę być z kim jeść. To jest mój chłopak.
Nie, to znowu chłopak.
Nie, Widzisz, ty ze mną jesteś.
Nie, ja nie jestem z tobą.
Widzisz, on chce być z tobą, to niech będzie, ja tam się nie pcham do ciebie. Ja się pcham
Wiola, korzystaj póki możesz, Wiola, no!
Wiolka!
Ale co ty chcesz?
Ale Wiolka, wracaj, no bo pizzy nie zjadła.
Ale zostaw mnie, babo!
Widzisz? Mówiłem, że nie wytrzyma nawet 2 godzin, stary. Kasę masz w kieszeni. Kasę masz w kieszeni.
Wiolka, jeżeli nie staniesz...
Co tu się odstawia? Ona nie wytrzyma. Nie wytrzyma. Już odpuszcza.
Chodź do swojego pana.
Idź, idź do swojej wybranki. Złapał ci ją.
Może zaśpiewaj jej coś, stary. Zaśpiewaj jej coś.
No w sumie pizzy nie zjadła.
Violin, violin. Tutaj patrzę na zegarek, no i godzina 25 minęła.
Mam w dupie te pieniądze, więc już minut nie minie.
Ale poczekaj, no powiem ci jeszcze jeden tutaj etap jest, tak jak ty to ostatnio mówiła.
Mam to gdzieś.
Kolega chce iść do pokoju na chwilkę.
No to idź sobie z nim. Ty lubisz chłopców.
Ale no nie wiem, porozmawiać tam byś mogła.
Idź sobie z nim. Idź sobie z nim. Ty lubisz chłopców.
Jeszcze 35 minut, Wiolka, i masz 4000.
Ale on jest ty.
Mam w dupie te 4000. Nie będę. Po pierwsze powiedziałeś mi, że nie będę musiała być z nim na osobność w pokoju.
No nie będziesz musiała z nim być na osobności, możemy być z tobą.
No ale
Nie pójdę z nim do żadnego pokoju. Żadne pieniądze nie są tego warte. Mówisz stąd.
Aha, czyli masz kasę w kieszeni?
Mam to w dupie. I tak mi kiedyś i tak dasz te pieniądze, jak cię jutro czy pojutrze poproszę, więc mam i tak to w dupie. Idź się, nie pokazuj mi się na oczy.
Aha. Mhm.
Bardzo tolerancyjna jesteś, Wiolka.
Nie jestem w ogóle tolerancyjna tak samo jak ty. I przestań udawać przed kamerami. Wstydźcie mi się, jesteście obrzydliwi. Już bym wolała tą wczorajszą udawać niż tą.
Masz rację. Dobrze, rozumiem.
Wiesz co, ja jestem załamany tą całą sytuacją, tu się...
No chyba dalej to nie pójdzie, wiesz, bo ona chyba nie chce z tobą dalej kontynuować.
No właśnie widzę, nie ma jej. Mam do ciebie takie pytanie. Zrobiłeś coś z moją żoną, nie wiem, przespałeś się z nią?
Nie, stary, to był tylko prank, ja nic nie zrobiłem.
To był tylko prank, mówicie.
No tak.
No to w moim przypadku też był tylko prank, też w sumie.
No tak, no my to rozumiemy, okej. Ale ty chociaż coś tam, wiesz, sobie podziałałeś, nie?
No trochę tam zrobiliśmy kilka ćwiczeń, uderzyłem ją kilka razy w pupę i to wszystko.
No i fajnie.
Ale to był też tylko prank, no to więc sprawa jest zakończona.
No i elegancko, widzisz, masz podzielane. Fajnie dzień spędziłeś, nie?
No fajnie spędziłem czas, no i cóż, trudno,
<laughs> Przede wszystkim za darmo dla nas.
No, dokładnie.
będziemy musieli się chyba rozstać.
Chyba tak, chyba będzie trzeba, no.
No, w takim razie ja wychodzę.
Ale tutaj trenera rozprowadzisz może kolegę chociaż?
Jeszcze tylko numerkami się, żebyśmy wymienili.
Aha, że numerami.
Ty, oni się zaprzyjaźnili.
A no tak, bo mamy w sumie takie wspólne zainteresowanie, a to chłopaków będzie trzeba nawrócić, bo mają jednak dużo
A.
Może ministrantami razem będziecie?
Zawrócić nas.
grzechów, nie? Dobra, no to na razie.
Okej.
No dobra, ja nie wiem co mam powiedzieć, stary.
Ja też nie wiem, co bym powiedzieć.
No, pomacał Wiolkę, popomacał i co, no i zadowolony.
Pomacał, co pomacał? Co jego to jego.
I o katolik.
I to katolik, dokładnie.
<laughs> Przed ślubem takie rzeczy.
To co? Kończymy ten odcinek chyba, nie?
No tutaj ja tutaj nie mam nic do dodania.
Dziękujemy wam za oglądanie. Widzimy się jutro o 15:30. Cześć.